Piotrek! To co, możemy już nagrywać? Piotrek? A to co? Coś wcześniej święta w tym roku. Cześć, ja jestem Piotrek i jak widzicie, w tym roku Mikołaj przyszedł trochę wcześniej. Specjalnie dla Was, żeby pokazać Wam trochę zimowych dodatków. Jest to również propozycja osoby, która wygrała nasz mikołajkowy konkurs, więc z naszej strony jest to ukłon. Realizujemy ten materiał, który wybraliśmy jako najlepszy. Dobra, przejdźmy może od najmniejszej paczki. Z tego, co tu widzę, mamy tu całe zestawy różnych akcesoriów. Może ktoś się zainspiruje i właśnie taki zestaw będzie chciał sobie kupić. Zacznijmy właśnie od tego najmniejszego, który jest przeznaczony dla dziecka. Mamy tutaj taką czapkę wikinga, która będzie zakrywała dziecku uszy, w środku jest ocieplana, no i ma niecodzienny wzór, więc na pewno dziecku się spodoba. Zobaczmy, co mamy dalej. Oczywiście, żeby rączki nie marzły, są rękawiczki, w tym wypadku Columbii, pasujące kolorystycznie do czapki. Te rękawiczki są całkiem fajne, szczególnie właśnie dla dziecka na zimę, z powodów, o których mówiłem już wcześniej, kiedy mówiłem o butach na zimę. Dlatego, że Columbia ma swoje technologie, które stosuje w różnych produktach, nie tylko w butach, ale na przykład właśnie w rękawiczkach. Mają one w środku specjalną membranę, która odprowadza nam wilgoć na zewnątrz, ale są wodoodporne. Tak samo zapewniają nam to, że ręce nam w nich nie zmarzną. Czyli mamy tutaj technologię Omni-Heat oraz Omnitech, o której mówiłem wcześniej. Jeśli chcecie więcej, zapraszam Was do materiału o zimowych butach. Najlepsze zostawimy sobie na koniec. Ale mamy tutaj taką chustkę, która na samym dole ocieplana jest polarem, co daje nam to, że dół szyi nam nie będzie marzł, oraz trochę cieńsza, ale długa górna część, którą doskonale możemy sobie zasłonić twarz, bądź zrobić z tą chustką milion różnych rzeczy. Tak naprawdę można by zrobić cały film o tym, jak te chustki można wiązać, że można je zakładać na głowę, żeby nas słońce nie grzało. Można je zakładać na twarz, na usta, cała masa. Dla zainteresowanych zachęcam do wejścia na stronę producenta, czyli Buffa, do zobaczenia, co tak naprawdę jesteśmy w stanie z tym zrobić. Tutaj akurat z wzorem Toy Story, więc dla dziecka będzie idealne. No i na sam koniec zostały nam skarpetki, bo nie możemy o tym zapomnieć, bo jak jest zimno na dworzu i stopy nam marzną, no to nie jest fajnie, po prostu. Więc mamy skarpetki od Happy Socksa, tu akurat z jajkami, więc też dziecku na pewno się spodobają. W ogóle Happy Socks to o tym można by zrobić osobny materiał. Również mamy setki różnych wzorów, różnych rozmiarów, różnych krojów, długości. Jedne z fajniejszych skarpetek, Jedne z fajniejszych skarpetek, jakie możemy kupić. I każdy na pewno znajdzie wzór dla siebie. Więc to jest wszystko dla dziecka, co Mikołaj dzisiaj nam przyniósł. Zobaczmy, co mamy dalej. To zobaczmy więc, co Mikołaj przyniósł dla mężczyzn. Najlepsze zostawimy na koniec dla kobiety. W pierwszej kolejności mamy rękawiczki. Trochę inaczej niż w poprzednim zestawie. Są to rękawiczki od Pepe Jeansa. Z zewnątrz rękawiczki wykonane są ze świńskiej skóry, a w środku mamy wełnę, więc na pewno ręce nam nie zmarzną. Są takie proste, stylowe, więc będą pasowały czy to do zwykłej jakiejś sportowej kurtki, czy do płaszcza. Świetnie się nadadzą. Zobaczmy, co mamy dalej. Nie może oczywiście nam zabraknąć czapki. Mamy tutaj czapkę od Napapijri, grubą, z pomponem. Te czapki cechują się tym, że właśnie nawet przy bardzo minusowych temperaturach zachowują swoje właściwości i ogrzewają naszą głowę, więc ja osobiście taką noszę i chwalę sobie, bo nie wyobrażam sobie szczerze nosić cieńszej czapki, dlatego że ja mam straszny problem z tym, że marznę, a taka czapka świetnie się sprawdzi właśnie dlatego, że po prostu nie pozwoli nam, żeby nasza głowa zmarzła. Zobaczmy, co mamy dalej. Dalej mamy szalik. Ło! Szalik również od Napapijri, żeby kolorystycznie pasował do czapki, bo wiecie. Jednak styl trzeba trzymać. Również gruby szalik, który nie pozwoli nam zmarznąć. No i akcenty, wszystko będzie pasowało do siebie. Rękawiczki, czapka oraz szalik. Również wszystko jako jeden komplet. Mikołaj jednak dobrze to przewidział. I ostatnia rzecz, czyli również skarpetki, również od Happy Socksa. Takie bardziej stonowane tutaj mam akurat. Czarne z takimi delikatnymi wzorami. I tak prawdopodobnie nie będzie tego widać. A ciepłe skarpetki jednak na zimę to jest podstawa. I również kolorystycznie będzie nam pasowało do całego zestawu. Więc to jest taki zestaw męski od Mikołaja na święta, na zimę. Myślę, że całkiem fajny. Jakbyście byli w ogóle zainteresowani, wszystkie te zestawy, które tutaj mam, będą w opisie podlinkowane. Jakbyście chcieli kupić jedną rzecz, czy cały taki zestaw, to wszystko jest w opisie, więc nie zapomnijcie o tym. Ale przejdźmy do tego, na co wszyscy czekają najbardziej, czyli zestaw dla kobiet. No i zobaczmy, co Mikołaj przyniósł dla naszych pięknych pań. Tym razem zaczniemy od końca, bo zaczniemy od skarpet. Również Happy Socksy, to już jest taki klasyk. Tutaj mamy akurat taki właśnie wzór w kropki, więc też nie jakiś bardzo krzykliwy, patrząc na niektóre modele Happy Socksów. Również długie skarpetki na zimę to podstawa, tak jak mówiłem, na pewno nas nie zawiodą. Co mamy dalej? Proszę bardzo, co my tu mamy? Takie piękne pudełko od Calvina Kleina. Co może być w środku? W środku mamy rękawiczki, proszę Państwa. Wyjmijmy je sobie. Pudełko na bok. Stylowe, skórzane rękawiczki. Z zewnątrz rękawiczki wykonane są w 100% z owczej skóry. Kawałek dalej mamy ściągacz. W środku rękawiczki również są ocieplane. Dodatkowo ten wygląd. Klasyka, i styl w jednym. Dodatkowo pakowanie zapewnia nam to, że jeśli chcielibyśmy te rękawiczki kupić komuś na prezent, to producent zadbał już o to, żeby ślicznie to wyglądało prosto ze sklepu. Więc to jest na pewno coś, co warto przemyśleć, czy dla siebie, czy właśnie na prezent. Zobaczmy, co mamy dalej. I proszę bardzo, Mikołaj chyba jednak o kobietach myśli bardziej. Wszystko jest pod kontrolą. Mikołaj chyba jednak bardziej o kobietach myśli, jeśli właśnie chodzi o prezenty, a raczej dawanie im prezentów, niż kupowanie dla siebie. Dlatego, że mamy tutaj taki zestaw od Tommy'ego Hilfigera, gdzie w skład wchodzi szalik oraz czapka połączone ze sobą kolorystycznie. Zobaczmy, jak to wygląda w środku. Po zdjęciu folii prezentuje nam się pudełko w ten sposób. Możemy sobie zdjąć tutaj świąteczną obwolutę. Robimy taki mały unboxing. I zobaczmy, co mamy w środku. Zdejmijmy sobie to. Na samym wierzchu mamy czapkę. W takim tutaj akurat kolorze kremowym, można by go nazwać, ze złotym haftem z napisem Tommy. Również czapka jest gruba, taka mięsista, więc na pewno zapewni nam komfort termiczny w zimę. A tuż pod czapką znajduje się szalik w tym samym kolorze, również ze złotym haftem z napisem Tommy. Również on jest taki przyjemny w dotyku, tak. Niektóre szaliki są takie szorstkie, ale ciepłe. Ten jest taki, no taki mięsisty, ale dobra, to już chyba wiem, co kupię dziewczynie na święta. Więc taki mamy zestaw od Tomiego. Więc również mamy cały zestaw, gdzie tutaj, w tym momencie, w jednym pudełku, kupując jeden produkt, mamy od razu i czapkę, i szalik. Jeśli ktoś lubi takie połączenia kolorystyczne, coś podobnego, co mieliśmy w zestawie męskim, natomiast jeszcze bliższe sobie, jeśli można tak to nazwać, coś, co po prostu razem będzie tworzyło jedną dużą całość. Natomiast jeśli ktoś lubi wybierać bardziej właśnie trochę co innego na głowę, a jednak coś innego na szyję, no to w tym momencie pozostaje nam dobierać różne, różne zestawy, natomiast warto wiedzieć, że coś takiego również mamy do wyboru. Tak wygląda zestaw kobiecy, który również będzie podlinkowany w opisie. I tutaj Mikołaj rzeczywiście zadbał o to, żeby ten zestaw kobiecy wyglądał tak, jakbyśmy po prostu swoim pięknym paniom mieli go kupić, a nie kupić go sobie. Bardzo przebiegłe zagranie, ja sobie zdaję z tego sprawę. Tak więc jak sami widzicie, wybór dodatków zimowych wcale nie jest taki prosty. Mamy różne kroje, różnych producentów, różne kolory, różne rzeczy można ze sobą łączyć. Tutaj Mikołaj dał nam trzy różne propozycje, ale dajcie koniecznie znać, co wy o tym sądzicie. Czy chcielibyście zobaczyć więcej propozycji takich? No bo jednak jest zima i może warto jednak trochę szerzej spojrzeć na cały temat. I dajcie koniecznie znać, co wy nosicie, co wy chcielibyście sobie kupić, bądź co sobie kupiliście na Mikołajki, czy co kupiliście sobie, bądź komuś na święta. Nie zapomnijcie wejść na naszą stronę mivo.pl, tak samo jak na naszego Instagrama, Facebooka oraz Twittera. Wszystkie linki również macie w opisie.
Ja jestem Piotrek i dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, hej!